<laughs> Witam!
Te, te wiatr. Nie. <laughs> Nie, nie subskrybujcie tego kanału.
Subskrybuj. Nie słuchać jej, subskrybujemy.
Nie, nie polecam tego kanału.
Polecam.
Oni gadają za duże głupoty, okej?
Słuchajcie jej.
Umówmy się.
Ej, dobra, posłuchajcie. Mo- polecam subskrybować oto ten kanał, który teraz tutaj jest.
Link, link w opisie dajcie do, dam do jednej, do dwóch kanałów. Jak już po nagraniu tego filmu, bo nagrywam to.
Ile ty tego ta- ma... Co? Co?
Bo nagrywam to na telefonie. Gdybyście nie wiedzieli, a na, po niektórych moich filmach można zobaczyć. Filmy z Brawl Stars się pojawią. M- może nawet dzisiaj. Kiedy ja to wpuszczam, to pewnie będzie jutro. Bo o, oczywiście o was zapominam!
Perfekto, polecam, pole...
<laughs> Teraz ja jestem helikopterem.
Ja polecam film, polecam film, gdzie, gdzie graliśmy w jakiegoś bobasa. Tak, o.
No bo ta, tam, tam moje teksty były mega, mega głupie.
I śmieszne.
Po, polecam, zaśmiejecie się raz, dwa.
Bo, bo ja tam mówię takie głupoty, jestem, jestem tak samo odklejony jak Ercio na niektórych filmach. Tak jestem fanem Ercia. Ciekawostka o mnie.
Chcecie film z ciekawostkami? Tak. Ej, a tak poza tym, Filip, wiem.
Moj, moją pierwszą ciekawostką jest to, że mam dwa I Q X D.
Filip, a mogę cię o coś w końcu spytać niby?
A jest to coś takiego ważnego bardziej?
Nie no, chodzi o to, że pamiętasz to, co robiłeś tymi imionami, co nie?
Co robiłem?
Tymi, jak pisałeś zamkniętymi oczami.
No.
To mogę zrobić taki sam film, tylko oznaczyć twórcę, czyli ciebie?
Bo to nie, to wymyśliłem, ale mo, mo, możesz mnie skopiować. Możesz dać, możesz dać te, to, ten mój film. Będziesz musiała się mnie pytać. No kurde, nie mogę tego postawić!
Ja właśnie się ciebie spytałam, tam tylko rozumiem, że mnie tak samo zablokowałeś w tych, no na czas.
Nie, ciebie nie zablokowałem.
Mhm.
Kurde, nie zbuduję tego. A ja Patryk cheatuje, on nawet żagluj nie kliknął.
Patryk! <laughs> Już się wracam.
Mnie to nie interesuje. Dobra, budujemy nową łódkę, bo mnie coś trafi za chwilę.
Ui, <laughs> jak to wystrzeliło.
Musimy... Z...
Bo, my, bo ja robię lata, latanie, tylko zgubiłam to coś, gdzie się...
Ja tego odkręcić właśnie nie mogę. Dobra, budujemy auto.
Autko? Autko?
Autko?
Nie kurde McDonalda. Nie, to było głupie.
A jak myślisz, że mądre?
No nie. Bo to nie, to nie jest mądre, bo niektóre moje teksty właśnie nie są mądre.
A, zapomniałam, że ja cięcie. Oj, a zapomniałam o cięciu.
Ej! YouTube, nie banuj tego. Wiem, że nie banujesz przekleństw, ale po prostu m- m- tu pewna osoba się wkurzyła.
Czyli?
Użytkownik Alarydz.
<laughs>
No nie przeklinaj!
Ja czekam. Coś mi się z awatarem dzieje. Tak. Patryk robi dziwne auto. Patryk robi...
Zrobiłem auto dwa D.
Nie, chyba, chyba zero D. Takie samo jak twój, jak twój minus na I Q.
Wcale nie.
Ale kurde pocisk.
Nie słuchajcie jej.
On, on myślał, że zgubił piórnik, a się okazało, że on miał to.
Takie tutaj.
<laughs>
Sąsiadce akurat przyjdzie.
Czekajcie, dam napis.
A ty myślisz, że oni są twoimi widzami, oni dali suba, bo o to prosisz. Pamiętasz te głosy, jak, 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 jak pytałeś, czy, czy cię subskrybują, to widziałeś, ile głosów było na nie?
U mnie też dużo osób było. No nie. Dobra, napiszę wam zaraz tu, tylko tu robię cięcie, bo moje, moje pismo zajmie dwadzieścia pięć tysięcy lat iks de. Dlatego robię cięcie. Napiszę wam na czacie.
O właśnie.
Nie, już napisałam na czacie. I wiecie co?
Nie! To jest!
Patryk, to był kiepski pomysł.
I tak ten film widzą tylko nie, nieliczni. Bo mało osób go zobaczy, z tego powodu, że nikt mnie na długich filmach nie ogląda.
Więc ja wezmę to na forcę.
Też to, ja, ja to wezmę na shortsa, bo i tak tego nie oglądacie pewnie.
No tak.
Idę do Wika.
Nie chcę brązowego.
A to ty TikToka nie możesz mieć znowu?
No tym razem nie mogę.
Jak to nie?
No nie. Dobra, gotów?
Utknąłem, utknąłem kogoś na łozi.
Gotów. Trudno tam. To, to bądź z nimi. A my już jedziemy.
Nie ruszać nie mogę. Mogę, ale ledwo.
Help
Mogę tylko skręcać.
me. Help me.
Ja jestem najdalej.
A!
No, a potem zrobimy może jakąś łódź wspólnie.
No tak, o, by, opłacałoby się, bo coś moim tempem się nie udaje.
Ale ten długi film i tak widzą tylko nieliczni. Mało osób go w ogóle ogląda. Możecie dać komentarz albo lajka, je- jeżeli, jeżeli to widzicie.
To nie.
Widzu, jeśli to oglądasz, Widzu, jeśli to oglądasz, to, to zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Wte, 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 i, i dać dzwoneczka, wte, wtedy, wtedy zobaczyć moj, moje żałosne filmy.
Mo moje filmy są mega żałosne. Wpadno, może, może, może was dodam do znajomych w Roblox, mnie może mało osób chce, w Brawl Stars może więcej będzie chciało.
Eee! Sorry, jeśli ci się wdarłam do ucha. Po prostu nie trafiłam do skar- na skarb.
Najgorsze.
Mówię ci trudno.
Dobra, dosyć, zrobię cięcie, bo nie, nie chce mi się.
E eksponacja, satysfakcja.
Ała, potrąciła mnie.
A jednak nie było cięcia.
Nie było cięcia, trudno.
Trudno, udajmy, że było cięcie, jak gdyby.
Nie buduj tego!
Patryk, robimy wspólną łódź. I tak Patryk nie uda się. Dobra, zgiń. To, to budujemy tą łódź. Eee, Filip. Patryk, mam złą wiadomość, te auto tam to utknęło i ten... Ej, zła wiadomość dla tego typa. Jak ten, ten Patryk, twoje auto przeszkadza mu w pływaniu.
Uuuu!
Nie, nie. Patryk, nie trafisz. Nie trafisz.
Nie! <laughs> Ale
Dobra, Filip, buduj.
Nie będę się trzaskać, każdy będzie mieć to identyczne.
Okej. No problemów. No dobra, to ja biorę to.
ja się tak lepiej
Nic, że wszystko i tak będzie na tole, tyle, albo nie, wy będziecie na przodzie.
Dobra. A czemu nie, a ty nie chcesz?
Nie, przecież ja zawsze jestem.
No kurde, w sumie. Ej!
jestem.
Straciłam.
Nie, przesunął.
Aha.
No, musiałem.
No Patryk przecież nie zrobi, przecież nie, przecież nie teleportował tego.
No, bo się przeteleportowałem to.
Ale na pewno nie do mózgu.
To dam jakiś tutaj ten. Jeżeli nie macie pomysł na jakąś łódź, możecie wpisać w komentarzu. Ja, mo ja może nagram z tego film.
Ej, wiecie co? Piszcie, piszcie, co mam zbudować, a potem na przykład... Tylko bez mojej telefony, błagam, błagam.
Dobra, nie no, bez przesady.
To do misie, to do misie, głupie stworki, głupie pysie. Wcale nie, dziwne, straszne mordy, one mają, one creepy są całkowicie.
<laughs>
No i zepsuła dzieciństwo większości widzów.
Przepraszam, jeśli, jeśli lubicie do misie, to to jest totalne gówno.
Nie, dzieci.
Sorry za to.
Przepraszam, że was obrażam, ale ja, ale moja, ale...
Nie ich tylko do misie. Do misie, jeżeli to oglądacie, to jesteście badziewne.
Oj, twórcy, usuńcie to do misie, bo to jest takie słodkie, że, że, że ja się tego, że to jest takie żałosne.
<laughs> To naprawdę komplement.
No, więc, więc bardzo wam dziękuję za to.
Spadaj na drzewo.
No.
Nie, skoro to Filipa łódź, to, to, to no, nie ma sensu.
Patryk czuje.
Co nie ma sensu.
Danie zwykłe
Patryk twoje... Ej, Patryk, ty masz mityczno.
latarek.
Patryk, ty masz mityk, co nie?
No.
Ty masz mityk, Filip ma niezwykłą, tak? A ja mam legendarną. Skrzynię tą.
A no ty masz różową.
Fioletową.
Fioletową.
Różową, to masz bardziej różową, a nie fioletową.
A w sumie.
Ej, dobra, tą platformę ci ala usunę.
Czemu?
I zaraz to postawię to nowe. Bo mi się, ja się męczyć nie chcę. Patryk, mi, mi się nie chce mówić, ale co ty tam odwalasz tą swoją łodzią?
Ja, no właśnie.
Bardzo dużo skrzyń.
No trochę coś nie pykło. Czekaj, zaraz sobie to przesunę. O! Masz wszystko git, będzie można...
Patryk dostał, nie powiem gdzie tym to strzałą. Asa.
Nie, on nie dostał.
Oj, to... <laughs> Oj, dzięki za przesunięcie.
Dobra, dam, dam mały...
Ściany by mi się przydały, ale są.
Dam mały bonus, musicie zbudować ściany.
No właśnie chciałam to powiedzieć, ale dobra. Ale bez dachu, tak?
No nie musi być dach, ja daję dach.
O kurde.
Ja będę to wielki budował.
Trudno.
A mogą... Dobra, będą małe.
Z minusem twoim I Q to na pewno.
Ja buduję... <laughs>
Ale...
Sorry.
Nie obrażaj mnie!
Pocisk.
A, okej.
Czemu? Tak, wiem, że to nie było do mnie. No ej!
Co?
To jest zgłoszony na Amiciowice.
A tylko ci zostałem piochą.
Bo mnie, bo mi przywaliłeś.
A, a co on ci zrobił?
Tak mi zrobił.
Tylko się zlodłam.
<laughs> Mocniej można przywalić. Ja buduję taki bardziej namiot.
Usunę te skrzynie niektóre, bo mi przeszkadzają.
To trudno, właśnie o to chodzi, Patryk.
Trudno.
Bo mi się...
Nie ma Patryk usuwania X D z tych skrzyń. Nawa nawaliłeś się...
Można.
A, a, a kto ci usta...
Bo zaraz...
A kto tak powiedział w zasadach?
Nikt.
No właśnie.
Nikt nie powiedział też, że nie można.
Powiedział teraz ja.
A co ja wymyśliłem?
Mm, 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 mm.
A więc to, a więc to nie Ala nie ustala zasad.
No i?
No i?
No gówno mnie to obchodzi.
No i więc to mnie nie obchodzi.
<laughs>
A mnie gówno obchodzi, że, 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 ty, że, że zasad nie ma.
Są zasady!
Są.
Że nie ma zasad, takie są zasady.
To są takie, że każdy z nas ma zbudować sobie, sobie je, ściany. Ja, ja buduję namiot.
Mnie stać na takie rzeczy. Ja nie jestem bidny. Jestem bogaty.
Ja buduję cegieł, żeby pasowało do tych wejść.
Czemu? A co jeżeli, a co jeżeli nie będzie pasowało?
No żeby pasowało. Jest, jest ceglane, jest.
No i?
No i jest. Cegla, no i pasuje.
No i co to jest? A, a dla mnie nie pasuje. Weź zabierz to.
<laughs> Zabierz tą łapę.
Zabierz to śmierdzącą... To śmierdzącą łapę wali z ciebie.
Wiesz, że nagrywamy.
No i co?
No i przestań mówić. No i, no i, no i, no i, no.
Dzień dobry, pan Loi.
Dobra, robię ci... <laughs>
Ty jesteś fajny.
Chyba ty, bo ty zacząłeś.
Tra, tra, trafi mi ktoś zaraz, więc robię cięcie, bo wy tutaj nie wytrzymacie.
Przepraszam przez tego kafejada.
Jakiego kaszojada?
Koniec odcinka!
Dobra.
Nara!
Ja nie kończę jeszcze odcinka, ale robię cięcie, bo nie wytrzymuję.
Dobra, przestanę, bo to jest...
Dobra, w... Dobra, wracamy do na...
Ja mam tak szerokiego dupska.
Wracam do na... No nie mów tak!
Bo jeszcze... Bym to pomyślał, że ty jesteś babą bezmyślącą. A w sumie to prawda.
Nie! Nie, od, odszczekaj to!
Bo... Heł, heł!
Niedosłownie.
Uf, uf.
<laughs>
Patrycja, weź zawczekaj, bo Patryk tak prosił.
Nie! Nie!
Ma... Patrycja powiedziała nie.
Bo Patryk poprosił, żebym odczekała to, a ja przecież ja nawet, a przecież ja psem nie jestem, no sorry.
<laughs> Psem nie jesteś. Przepraszam bardzo, a kim masz być?
No człowiek, no na pewno nie, no na pewno nie, na pewno nie mózgiem jego.
Żółwiem?
Jesteś, jesteś, jestem mózgiem domu poza mamą.
Nie, nie jesteś mózgiem domu.
Dobra, nie.
A w takim bytu jak mama nie jesteś. Ty nie umiesz nawet klapka wziąć i kogoś walnąć w mordę.
No bo nie chcę, żebyś naskarżyła sta- matce.
Chyba staremu twojemu.
<laughs> Macie, taki, macie tego same.
Mój stary to i, mój stary to i twój stary.
Ten...
A mój mózg to na pewno nie jest twój mózg.
<laughs>
Więc tak samo nie mamy.
To akurat nie był, to było akurat logiczne.
Ej, potem jak skończymy, to wszystko zapisujemy.
Spadaj.
Nie.
Tak.
Nie zamierzam tego zapisywać.
Chcielibyśmy, bo jej proszę, było mi się to.
Co mam wziąć?
No, nic.
Bo Filip, bo dawno nie graliśmy w Ibis Fight. Jaki Ibis Fight? M. Speed Ref.
I co w związku z tym?
Nie wiem.
Nie przeklinaj! Dobra, łamię zasadę Robloxa. Jakiego Robloxa, kurde, YouTube'a. Jest! Jeżeli to usłyszycie, to, to jesteście Sigmą. A jeżeli widzicie, to ja teraz pokazuję do kamery, to jesteście nieliczni. Bo i tak tego nie zobaczycie, bo nagrywam na telefonie i tego nie widzicie. Logika.
No.
What?
Nie. Co to jest? Jak to wygląda?
Co?
Twoja łódka wygląda jak badziewia. Buduję sobie namiot. Mój namiot jest, mój namiot jest na łóżku.
No to. Demulot, ciąg, dor, spasek, Filip, gaz.
Pokaż.
Tam nie ma Patryka.
Temu lot.
Jak to nie ma Patryka?
Czołg, Doors, Filip Gast.
A co się stało?
A co to jest?
<laughs> A, bardzo dużo O P napisane. Nie! Popsułeś!
Chyba ty zepsułeś.
Nabierz łopę dom, dom.
Opadam domu, opadam domu, opadam domu, domu, domu. Opa, jak to to P. Patryk, ta, ta baza wcale nie jest O P.
A P C, A P C, A P C, A P C.
A, patrz.
Nie no dobra, wyjdę na debila.
Dum.
Aha, aha.
O P Doom.
Dum. Opadam.
Zamknij się. Piosenka o Patryku.
Patryk. Patryk, Patryk, Patryk. Patrycja, nie wysyłaj mi, nie wysyłaj mi J. Patrycja mi J taki, po prostu J wysłała. Napisała J i, i wysłała.
Aha. Geniusz.
Wystrzelam!
To to sensu nie ma, co Patrycja mi napisała przed chwilą.
Dobra, to, to nie może być to. To nie o to chodziło. To musi być białe. To białaju, to czerwonaju.
Gdyby Patrycja, to, bu, to, bu, to było żałosne.
To to jest za łóżko.
Trud, trudno, że było żałosne.
A to było nie. Za sto lat skończysz.
Dlaczego, dlaczego ty to mi ty nic nie zbudowałeś?
Jak to nic?
Te ściany.
Budowa. Patryk, muszę się zająć ścianami, wiesz? Nie, nie mam tego rozsewawca.
Ej, a ty nie zbudowa- ty nie zbudowałeś całych ścian.
Ja też nie mam. No bo mi cegieł nie wystarczyło.
No właśnie. A ja,
Ale przepraszam bardzo, innego budowla to nie masz. Ja nie mus- ja mam ścianę, tylko to jest na...
Ja chcę, żeby to pasowało.
ja mam te...
Dobra, i, i są tu cegły. Teraz.
Patryk, ja mam cegły, ale ci nie dam.
Nie stać mnie.
A nie możesz innego budulca.
Chcę, żeby pasowało.
Nie każda łódź musi pasować.
A to co to jest?
Patryk, znasz grę, znasz grę tam, gdzie trzeba klocki dopasować do siebie?
A weź. Tam Minecraft.
Nie. Tam, gdzie się, tam, gdzie, tam, gdzie się wygrywa, jeśli klocki są równe, co nie? Nie znasz.
No nie.
No przecież tam, gdzie się, gdzie trzeba takie, takie niby klocki są takie kolorowe i tam masz takie niby dziwne i musisz zro- musisz wypełnić całe.
<laughs> Dobra, ja...
<laughs> Dobra, Patryk nie zna, Patryk nie zna.
Dobra, niedługo kończymy.
Co kończysz?
Ja niedługo kończę moją łódkę, bo ja buduję, ja buduję łóżko z Minecrafta.
Filip, a ja nie muszę tej wodnej ściany zrobić, prawda? On to wieki zajmie.
No, no jeżeli chcesz, jeżeli nie chcesz, to, mu, to nie musisz.
Bo zobacz, ile już zrobiłam, dobra.
Bo za tym Patryk nie zrobił.
Zrobiłem.
Ale może zro... ale może mieć, nie, nie musi mieć jednej ściany, bo ona robi całe.
Po pierwsze robię to pojedynczo.
Wszystko pojedynczymi blokami, tylko ja nie.
Tylko bardzo bym chciał jeszcze rozszerzać.
Tylko mu się nie chce. Patryk, wow, Amerykę, ja też bym chciała iść.
Poza tym ja, ja mam pomysł na mega dobrą łódkę.
Mogę już kliknąć żegnaj?
Nie.
Jeżeli ktoś nacisnie, ja, ja ciskam, ja naciskam jako pierwszy, ty teraz nie możesz. Tylko ja, tylko ja naciskam.
Ostatnia osoba, która skończy, czyli ja.
Dobra, wiecie, że te wasze rzeczy nic nie dadzą, bo ja daję ogromne koła.
O. Po pierwsze to jest błąd. Ej, usuńcie ten blok. Kurde, co ja zrobiłam sama to.
A może ty zawałaś mi to stal na mój teren.
Nie na twój teren.
Tu jest mój, tu jest ten kloc.
Patryk, to jest Filipa teren, on zbudował podłogę. Czy ja powiedziałam właśnie Filip do... Co? Patryk, mówiłam do ciebie, czy jednak do Filipa? Co? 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 Nie zapomniałam już.
Mózgórzi. Słuchaj, uchem, a nie brzuchem.
Na pewno, na pewno nie słucham.
Dupą.
No. To na pewno jest lepiej niż powie...
Nie jestem, nie jestem głupi.
To pytam.
<laughs>
Do, każdy to już dobrze wie.
Wiesz, Patryk?
Mam brodę. Nie, nie mam brody.
Trudno.
A Patryk powiedział, ty jeszcze dorosły nie jest, to, to na pewno nie dostaniesz tej brody ju, już. Zakochana para. Jacek i broda.
<laughs> Ej, zobacz, mam łóżko z Minecrafta. Oryginał.
X D.
Zobacz, ale...
Minecraft film.
Ale przynajmniej można poleżeć.
Tak powinien wyglądać Minecraft film.
No właśnie.
Roblox.
Dobra, przytulę sobie łatkę na chwilę.
Bo ona tak...
Dobra, ja dalej nagrywam, zapominam ciągle o was.
Jezu, mi się wyja, o nich nie zapominam. Ty... Co ja to? Co? O, idealnie mi starczy różu, nie jest tak pięknie, bo tego nie... Bo i tak nienawidzę różu, ale nawet te kratki dobrze wyglądają. Jezu, myślałam, że to noc się robi tutaj w tej grze, a to jest niemożliwe.
Jest możliwe. Ustawienia.
I tam tylko trzy. A.
Jest noc. A tak tego nie widzisz.
Zobacz. Mam noc.
Ja też.
Ej, a ja nie wiem, jak to się da. Ej, jak się da?
Mogę cię ustawić.
To ustaw.
O was nie zapominam.
Chodź. O, dzięki.
To wygląda...
Wiesz, była taka fajna rzecz.
Ty, ty zrobiłeś sobie
O tu.
Wow, jesteśmy teraz na Brookhaven.
banana. <laughs> Typowo.
Nie no, nie na Brookhaven.
Ej, Jezu, jaka to ładne. Ej, a którędy trzeba?
Potem budujemy oddzielną łódź, zobaczymy, kto wygra.
Ej, patrzę, czy jak, jakaś tam flaga jest, bo powinna być.
Myślę, że to może wam się spodobać. Koniec?
Nie, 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 koniec. Po prostu, po, po prostu chciałam zobaczyć, czy ta, czy to, czy, czy to jest koniec, czy się okazało, że to po prostu jest. Ej, w sumie to ja wszystkie ściany zrobiłam. Ej, ma ktoś pożyczyć różowy blok ostatni?
Dobra, ja. I tej łodzi i tak nie zapisuję.
A z drugiej strony?
Aha, ty nie zapisujesz.
No nie zapisuję. Niepotrzebne.
Ja zapisałam.
Tutaj. Dzięki.
Idę sobie. No.
Nie muszę nawet... Ja po prostu sobie krzesło mam dać. Zapom...
Krzesło daję i tak będę sterować.
No dobra, to, a mogę tutaj jeden balonik bezużyteczny?
Dobra, ma. Tutaj. On i tak tego, tego nie uniesie.
No bo tego jest za dużo.
Jestem uwięziony już.
Bo cię zamknąłem.
Trudno. Trudno, Patryk, że się uwięzi.
Potem robimy wyś... Potem robi, kto zrobi lepszą łódkę. Myślę, że moja łódka...
Nie, błagam, nie. Ale możemy potem zrobić P V... P V P G, jak to było.
Nie, nie, nie robiłem P V P.
Co to jest w białej?
Co, Patryk? Oni psychopaci.
No poza krzesło i koniec.
Poczekaj, postawię kwestię do steru, bo chcę wszystkie balony naraz obta, obta, ob, ob,
Czekaj, w sumie też zamienię do
odpalić. Ob, obta, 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 odpalić.
Musi być na zielono.
Nie.
Nie musi!
Dla mnie musi.
No i co wy dla ciebie? Dla nas nie musi.
Obdum.
Łapy dom dom.
Obdom. To jest niby obdom, to nawet op nie jest.
O Jezus!
Już?
Poczekaj, a moje balony się wzięły? Bo ja nie widzę ich. O, jest. Ej.
Dalej nawet nie postawiłaś. A postawiłaś. Dobra.
Poczekaj.
No ja, dla mnie to wygląda jak krat teraz z mojej perspektywy.
Co problem ma?
Jaki problem? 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 Problem?
Problem?
Problem? Problem?
Problem? Problem?
Patryk, ty jesteś problemem.
Ty jesteś.
Ja, ja, ja się nie odzywam to.
Jesteś problemem naszej rodziny.
A chyba ty. Ty, ty Patryk, dru, drugim dzieckiem w planach nie byłeś.
Pociski iks de.
Pierwszy. Byłem pierwszy, który się urodził.
Mm, no to na pewno Patrycja powinna jest.
Nie, ja...
Patrycja pierwsza wyszła, a ty drugi tego
Nie, ja pierwszy, bo ona jest o pięć minut
starsza.
młodsza.
<laughs> Widzicie, a poczekaj.
A to się nic nie zmienia.
Kliknęłam przez przypadek zagulis.
To jest o pięć minut. Nawet sterować tym nie mogę.
Um,
Możesz.
Steruję na odwrót.
Aaaa!
Patryk, wiesz, że jestem na samym przodzie. I jest najgorzej. Jezu, lagi chyba przez te balony.
No mega są lagi. Dobra, zostawiam to, idę do Patryka.
Co?
Panie!
Panie, puść go.
<laughs> Panie, nie mogę wejść! Jak ty to zrobiłaś?
Co, ja po prostu wskoczyłam sobie. A!
Odknęliśmy tu, trudno.
E,
Nie! Zrobiłem gul gul. Dobra, robię ro, koniec tego filmu. Nara!